Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj razem z terapeutą terapii skoncentrowanej na rozwiązaniach profesorem Jackiem Szczepkowskim opowiemy Wam o tym właśnie nurcie terapeutycznym. Jakie problemy rozwiązuje T S R, ile trwa i jak wygląda terapia, to wszystko w dzisiejszej terapii w pigułce, tak więc zapraszamy. W terapii skoncentrowanej na rozwiązaniach punktem wyjścia jest przekonanie, że to właśnie pacjent jest ekspertem od swojego własnego życia. To on wie, czego mu najbardziej potrzeba, to on wyznacza cele terapii i podaje rozwiązania własnych problemów. To pacjent ma wszelkie kompetencje odnośnie własnego zdrowia, natomiast terapeuta w tym wypadku jest narzędziem, dzięki któremu pacjent osiąga swój cel.
Nie tyle moglibyśmy powiedzieć, że to jest kompleksowe podejście, co jest to podejście oparte na pewnych specyficznych założeniach. I jednym z takich kluczowych założeń jest to, że celem terapii jest poszukiwanie rozwiązań, a nie rozwiązywanie problemów. Zatem proces ten jest odmienny od procesu rozwiązywania problemów i różni się tym, że jednym z jego elementów jest oszacowanie potencjalnego rozwiązania. Czyli po czym taka osoba pozna, że problemy, z którymi przyszła, uległy rozwiązaniu? Co będzie w jej życiu innego? Co będzie taką, takimi wskazówkami czy wskaźnikami tego, że jest lepiej? I zakładamy, że klienci, którzy zgłaszają się na terapię, mają wystarczające zasoby, żeby to odszukać, odnaleźć i budować perspektywę lepszego swojego życia.
W tym nurcie możemy wyróżnić trzy główne zasady terapii. Jeśli coś działa, rób tego więcej. Jeśli coś nie działa, nie rób tego więcej. Jeśli coś się nie zepsuło, to tego nie naprawiaj.
Podstawą oddziaływań jest prowadzenie dialogu z osobą, która przychodzi po pomoc. W tym dialogowaniu zachowanie terapeuty sprowadza się do trzech elementów, mianowicie coś rozwijamy z tego, co mówi klient, coś dodajemy do tego, co mówi klient i coś pomijamy z tego, co mówi. Natomiast co tak naprawdę pomijamy, co dodajemy i co dorozwijamy, to zależy już od tego, w jakim nurcie terapeutycznym dana osoba pracuje. Gdybym miał się pokusić o jakąś jedną definicję oddziaływania psychoterapeutycznego, to mógłbym się tutaj odwołać do ustaleń Gregory Batesona, jednego z twórców myślenia systemowego, który powiedział, że terapia to jest poszukiwanie różnicy, która uczyni różnicę. Czyli to jest poszukiwanie czegoś, co przełoży się na jakiś rodzaj zmiany w funkcjonowaniu naszego klienta. Na przykład poprawi jego samopoczucie, jego dobrostan, jego sposób funkcjonowania społecznego. Ale jeśli przyjmiemy tą definicję, to oznacza, że wszystko to, co robi terapeuta, jest pewnego rodzaju eksperymentem. Oczywiście eksperymentem e, obwarowanym pewnymi zasadami, również etycznymi, sposobem postępowania, pewną umiejętnością czy umiejętnościami, wiedzą, ale za każdym razem jest to kwestia indywidualna, dlatego że terapeuta w, we współpracy ze swoim klientem, pacjentem, to zależy od kontekstu, szuka takiego rozwiązania albo szuka takiej różnicy właśnie, która uczyni pewien rodzaj różnicy w sposobie funkcjonowania tej drugiej osoby.
Terapia skoncentrowana na rozwiązaniach to uniwersalny model terapeutyczny i pomaga w naprawdę wielu różnych problemach, między innymi przy zaburzeniach nastroju, depresjach, nerwicach, silnym stresie, uzależnieniach, a także w poprawie relacji międzyludzkich.
Tak naprawdę to nie diagnoza różnicuje sposób pracy. Zatem na pytanie, czy można pracować z klientem, który doświadcza takiego rodzaju zaburzeń czy innego, odpowiedź jest tak, bo to nie owo zaburzenie decyduje o tym, tylko cel albo potrzeba, z jaką dany klient zgłasza się do terapeuty. Zatem jest to troszkę inny rodzaj myślenia i doświadczenia zarówno kliniczne, jak i badania w tym obszarze pokazują, że ten sposób pracy, czyli terapia skoncentrowana na rozwiązaniach, sprawdza się w pomaganiu klientom o bardzo zróżnicowanych potrzebach i bardzo zróżnicowanej sytuacji wyjściowej.
Terapia skoncentrowana na rozwiązaniach jest zaliczana do terapii krótkoterminowych, a liczba spotkań nie przekroczy raczej dziesięciu sesji. Nie znaczy to jednak, że jest ona mniej skuteczna od terapii długoterminowych, co właśnie wynika z faktu, że na tej terapii głównie skupimy się na poszukiwaniu rozwiązania, a mniej na grzebaniu w samym problemie. I tutaj myślę, że bardzo dobrze pasuje cytat znanego amerykańskiego psychiatry Miltona Ericksona, który mówił, że osoby zwracające się po pomoc do terapeuty często znają już rozwiązania swoich problemów, one tylko nie wiedzą, że je znają i w związku z tym zadaniem terapeuty jest pomóc im dotrzeć do tej prawdy.
Czas jako taki nie jest określony. Z założenia jest to model czy podejście krótkoterminowe, aczkolwiek w samej nazwie angielskiej użyte jest słowo brief, co oznacza zwięzłe. A rozwijając ten wątek, moglibyśmy powiedzieć, że to zależy od potrzeb danego klienta, od tempa, w jakim on się porusza, od jego zasobów, którymi dysponuje i wnosi w tą sytuację. Zatem może się oznaczać, że z jedną osobą to będzie, nie wiem, jedno spotkanie albo parę, a z inną ten proces może się przerodzić w dłuższą perspektywę czasową. Zatem z góry nie ma dookreślonego czasu trwania takiego procesu terapeutycznego. Statystycznie albo średnio, gdybyśmy powiedzieli, w takim ambulatorium to jest kilka spotkań, ale zdarzają się historie, czy zdarzają się te, te, takie doświadczenia, które trwają zdecydowanie dłużej.
Podsumowując, ten nurt terapeutyczny pomoże Ci znaleźć nie tylko samo rozwiązanie problemu, ale najbardziej optymalne rozwiązania różnych sytuacji, w jakich obecnie się znajdujesz. I dlatego z całą pewnością można powiedzieć, że z metod T S R można korzystać w codziennym życiu, a jej założenia mogą zainteresować nie tylko samych terapeutów, ale też lekarzy, nauczycieli czy pracowników socjalnych. I to już wszystko na dziś. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeśli podobał Wam się odcinek, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, szczególnie komentarz, bo zależy nam na Waszych opiniach i pamiętajcie, nie bójcie się terapii, a szczególnie terapii skoncentrowanej na rozwiązaniach. Do zobaczenia, cześć!